Ale ja nie widzę tego, słuchajcie, jestem ślepa. Ciaku do spania.
Czas położyć Shona spać. No dobra, Sean, czas spać.
Nie chce mi się spać. Mogę jeszcze zostać.
Dobrze, możemy jeszcze trochę posiedzieć. Tylko nie mów niczego mamie, dobra?
Właśnie chciałam usiąść koło niego teraz. O, tutaj mogę usiąść. Bo oni się rozwiedli pewnie po tej śmierci dzieciaka. Więc ja chcę być takim, wiecie, ojcem na plus. Chciałam, że moje myśli mogę mieć. Patrzcie, jak romantycznie. Nie ma debajla. Hej, hej. Jeszcze te kartony wszystkie i w ogóle.
Co powiesz na to, żebyśmy się trochę pobawili?
Wolę obejrzeć telewizję.
No to w takim razie idziesz spać.
Dobra, Sean, czas spać.
Nie chcę.
Nie mam pojęcia jeszcze debajla.
Mogę jeszcze zostać.
To chyba zły pomysł, prawda?
Nope, idziemy spać.
Jutro idziesz do szkoły, musisz się wyspać.
No dobrze, już idę.
Źle określiłam, no.
Ale pójdziesz ze mną?
Idź umyć zęby i załóż piżamę. Zaraz przyjdę.
A dzionek bardzo pozytywnie myślę. Taka pogoda jest taka... Ale w sumie nie ma tragedii, mam idealną grę, słuchajcie. Heavy Rain na Heavy Rain. A mogę zgasić światło? Bo ja nie lubię zostawiać, słuchajcie, światła po sobie. Więc wydaje mi się, że najlepiej by było je zgasić. Nie, chodź tu. Czy nie, nie będziemy gasić światła, tak? Taki jesteś. No dobra. Czy nie gasi światło, słuchajcie. Dobra, dzieciaczek się myje. Mogę wejść do niego? Nie, nie mogę wejść do niego, słuchajcie. Zasłonimy mu roletki. Siema, Avaritis. A, zasłonięte. On się sam myje, duży chłopak jest. Ej, to jest straszne, nie? Smutne strasznie. Aż mi się łezka zakręciła wokół. Nie będę mu palić. <laughs> Boże!
Dobranoc, Sean.
Mój miś! Nie ma mojego misia, tato!
Na pewno zostawiłeś go gdzieś w domu. Masz jakiś pomysł, gdzie może być?
Nie, tato, proszę, bez niego nie zasnę.
Przykro mi, Sean, ale czas iść spać.
Och nie, tato, proszę, ja chcę misia.
W porządku, rozejrzę się, może uda mi się go znaleźć, tak?
A wy go nie macie głośnego? Bo mi on po prostu eksploduje, słuchaj, w głowie. Ja mam go strasznie głośny. Ja teraz powiem moderniakowi, żeby go ściszył trochę. Może być ten misiu cały. No właśnie mi też. I to co, ja nie maluję już? No słyszałam, Lolek. Polunkało to samo mówiła, jak tutaj była przed chwilą. Zostawić miśka, dzieciaku. No właśnie nie. Nie chodzi o mnie. Ej, co to za dźwięk? I tutaj w tej grze nie ma demonów, nie? Może być ten misiek. A co, on nie ma go w plecaku? Ja chciałam w plecaku tu u niego zobaczyć. Bo mi coś szeptało, słuchajcie. Misiu jest. Ja nie grałam w to jeszcze, więc proszę nic nie mówić. Siema, Kubuś. Masz serducho. Tak, chodzi o spoilery do The Last of Us 2. Oczywiście, że o to chodzi. Taki, słuchajcie, taki namiot chcę.
Trochę, taka atmosfera jest trochę, wiecie. Tipi, właśnie tipi. Chodziło mi o tipi. Lolek, widziałeś, jaką mam bluzę? Że mam to trzymać. Pocałowałam go. Udało mi się pocałować.
Nie czuję zmęczenia. Zejdę zaczerpnąć powietrza.
To jest jego ojciec. Shit, trzasnęłam drzwiami. Nie, on gdzieś poszedł. Coś go zaćmiło w ogóle. No dziwisz się, przecież mu dzieciak umarł. Oczywiście, że mu psycha siada. Ja wiem, gdzie ja idę w ogóle?
Co się ze mną dzieje? Chyba zaczyna mi odbijać.
Hi, Amish, how are you? Dlaczego byś się cieszył? Check out my new blouse. My hoodie. How awesome is that? Interaktywny dramat. Siema, Sharon. Jaki spokój. Co to jest za typek teraz? A to zobaczymy jeszcze.
Lauren Winter. Coś to panu mówi?
Nie, nie kojarzę jej.
Nie stać mnie na razie, Big Games.
A, ta Lauren Winter.
A, że spokój po śmierci dziecka.
Trzecie piętro, na końcu korytarza, ostatnie drzwi po lewej.
Nie słuchałam, słuchajcie, który to był pokój? To jest detektyw. Okej. Okej, dobra. Ja mogę wejść do każdego pokoju, czy nie? Czy tylko do tego prawidłowego?
Lauren Winter?
Przykro mi, tylko umówieni klienci.
Moment.
50 dolców. Bez całowania ani żadnej perwery.
Pasuje.
Pieniądze na stół. Masz dokładnie 10 minut. Kiedy zadzwoni, to koniec. Jasne?
10 minut za 50 dolców to tanio?
Lepiej zacznij zrzucać ubrania, nie mamy całego dnia.
Nie po to tu przyszedłem.
Ach, kuźwa, glina. Mogłam wiedzieć. Czego chcesz? Na koszt firmy, tak?
Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Rodziny ofiar zabójcy z origami zleciły mi przeprowadzenie śledztwa. Przyszedłem zadać pani parę pytań o Johnny'ego.
Wszystko już powiedziałam policji i nie mam nic do dodania. Proszę dać mi spokój.
Rozumiem, Lauren. Wiem, przez co pani przeszła.
Serio? Wie pan, jak to jest znaleźć ciało własnego syna porzucone na odludziu? O nie, nie ma pan zielonego pojęcia, przez co przeszłam, panie Shelby.
Zabójca nadal przebywa na wolności i znowu zabije, jeśli go nie złapią.
Mój Johnny nie żyje, co to za różnica?
Jeśli nie znajdziemy zabójcy, kolejne matki będą odnajdywać porzucone ciała synów.
Wyłączam to! Kuźwa, nie ma! Nie śmiej się, bo to twoja wina. Nie ma. Wyłączam to na razie. Oczywiście, że się wystraszyłaś. Koniec, nie ma tego dzisiaj. Nie będzie tego.
Ale pewnie! Co to panią obchodzi? To już ich zmartwienie, prawda?
Już się nie da. Mnie bolała też dzisiaj cały dzień, dlatego musiałam wziąć proszki.
Co chce pan wiedzieć?
Przepraszam, <laughs> słuchajcie, przepraszam. O,
Czy podejrzewała pani kogoś o porwanie?
poniosło mnie.
W moim zawodzie spotyka się dużo różnych popaprańców. Tak, na początku o tym myślałam. Ale to nie miałoby wcale sensu. Chyba żaden z moich klientów nie mógłby tego zrobić. Mojemu Johnemu i tym wszystkim dzieciom.
A że coś jakiś morderca ten?
Jak zniknął pani syn?
Grasuje?
Po szkole zawsze chodził bawić się z dziećmi sąsiadów.
Nie mówcie mi, że porwą tego małego.
Pamiętam, że tamtego dnia była straszliwa ulewa. Nigdy tego nie zapomnę.
Taka moda chyba, Lolek.
Wszystkie dzieci wróciły do domu około 5:00. Wszystkie poza nim. Zapali pan?
Dzięki, rzuciłem.
Mądrze.
Na kotki zwabił. Siema, Archie, hej. One ślady.
Nie wie pani, czy znaleźli coś na miejscu? Jakieś ślady albo świadków?
Nie.
A nawet nieźle, nawet nieźle, nie narzekam.
Powiedzieli, że pewnie uciekł, ale na pewno niedługo wróci.
Nie chcę wiedzieć, Jaro.
5 dni później znaleźli jego ciało. W ręku trzymał figurkę origami, a na jego piersi leżała orchidea.
Jaki był Johnny? Jakim był dzieckiem?
Johnny był dobrym chłopcem.
Niebezpieczna okolica, Lolek.
Czasem bawił się z innymi dziećmi mózgami.
Co mam ci powiedzieć? Uważaj następnym razem.
Wie pan,
Nie chcę, Jaro, wiedzieć, nie chcę.
chyba na swój sposób rozumiał, co się dzieje wokół niego.
<laughs> Nie, nie chcę. Uuu, elegancko, Arch. A jak włosy? Masz już niebieskie? Ojej, co się stało?
Jeśli pani sobie przypomni cokolwiek, proszę zadzwonić.
A, bo czekam, aż zafarbujesz po raz drugi, żeby wiedzieć, czy to działa. Nie, żebym chciała znowu włosy farbować, no nie?
Znaczy ja nie chcę na niebiesko, tak? Ja chcę na jakiś inny. Nie chcę nikogo zabijać, słuchajcie.
Loren! Loren kotku, otwórz!
To ja, Troy, czego szukasz? Przecież mówiłam ci, że masz tu nie przychodzić.
Sorry, skarbie, ale stęskniłem się za tobą.
Co ty masz do mojego rudego?
Czego chcesz, złamasie?
Loren! W porządku?
Masz się bosko. Więc szoruj, frajerze! Znowu ty? Jeśli szukasz kłopotów, to je znalazłem. Tak cię pistnę, że ci się odwidzi.
O!
Troy, nie! Troy, przestań robić gliny! Troy, zadzwonię po gliny!
A nie to! Fuck!
Troy, nie!
O! O!
Jeszcze się zobaczymy.
Bum ja!
Nic panu nie jest?
Jakiego gifa?
Mnie nie, jemu tak. Kto to był?
Były klient, który się mnie uczepił.
Dobrze poszło, Luke! 2 razy spudłowałam!
Jak zaczął się robić agresywny, to kazałam mu znikać.
Ale nie.
O, proszę na siebie uważać.
U mnie wszystko działa, Jaro.
On pewnie tu wróci. Przepraszam za bajzel.
Smacznego, Lolek.
Panie Shelby?
Tak?
Dzięki.
Boom, yeah! Co masz dobrego w ogóle? Uuu. Detektyw! Rycerz na białym koniu. Nie zabiłam go. Pewnie tak, słuchaj. Skupienie! Dobra, słuchajcie, muszę iść po pićku tak szybko, dobra, bo mi się kończy kawa, a mi się zrobi sucho. Więc <laughs> zaraz wracam, słuchajcie. Be right back. Bu, bu, bu.